Witajcie na kanale Wojtas T V, a dzisiaj chciałbym wam pokazać dwa chomiczki dżungarskie. Jeden, je, jeden gdzieś się w trocinach, o dwa, dwa mi się o, ukryły tutaj. O, tutaj widzicie, jak się poruszyło, to one tam są dwa ukryte. I one tam tak lubią być. Dobrze. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak dobrze zrobić, jak, jak doprowadzić chomiczki, aby dobrze sobie żyły w waszym mieszkaniu. Po pierwsze, musi być klatka, u mnie w tym przypadku jest duża. Po drugie, trociny i sianko. Muszą być trociny i sianko, aby chomik w razie czego mógł się zakopać, jakby się przestraszył, a sianko, żeby no też się tam schować, żeby było mu wygodnie. Ach, po drugie, zabawki, jakieś takie zjeżdżalnia, kule, jak są dwie tutaj. Rzeczy, tunele, tunele. Jeszcze jak ktoś się interesuje pieckami Lego, to można zbudować im takie fajne mieszkanko. O, dobrze. Tutaj mamy jeszcze poidełko. Poidełko też jest ważne. I jedzenie. Tutaj takie jest miejsce na jedzenie. No i ten chomiczki, one lubią jeść owoce, warzywa. Najczęściej zjadają jabłuszka. Ach, marchewki. Dzisiaj je karmiłem, to właśnie jadły marchewki. No, no i jeszcze fajnie byłoby, jakby chomik miał taką zjeżdżalnię, po której może się też wdrapywać. No dobrze, teraz, żeby przejść, pokażę dokładnie, jak to wygląda tutaj. Tutaj mamy taką klatkę. Tutaj mamy taką górną część klatki. Tutaj są dwa liczniki. Widzimy. Jak się naciśnie na ten przycisk, o, to widzimy, tutaj się zeruje. Jak na przykład kręcimy, to pokazuje, ile kółek jest. No i widzicie. Dobrze. A więc tak, jeszcze tutaj mamy taką klapkę.
Otwartą. Tutaj trzeba otworzyć. No, już się udało otworzyć. Oto tak. Tutaj mają taki mościk, mogą sobie przechodzić. Tak, w jedną, w drugą. Tutaj mogą wchodzić do kuli. Fajne jest to, że te kule też można tutaj odczepić. To się odczepia. I później te kule. Jeszcze do tego tutaj chomik może wejść, może tak jechać wam po mieszkaniu. Jeszcze w zestawie z tą klatką dostałem takie miejsce, że żeby taką rzecz, żeby tutaj można było to zakryć. No dobrze, widzimy liczniki, tutaj już powiedziałem. Oto tak. Powiem mniej więcej, ile co kosztuje. Chomik dżungarski dwadzieścia siedem złotych. Klatka kosztuje sto pięćdziesiąt osiem złotych, karma dziesięć złotych, a chomik dwadzieścia siedem, no i trociny z piętnaście złotych, a sianko dostałem za darmo gratis. No, no i to już... A, tak propos domku Lego, to samemu zbudowałem ten domek Lego. I tam się chowają. Czasami mają takie różne przejścia, no i ten. Dobrze, to my się zobaczymy w kolejnym odcinku. Do widzenia.